Cześć!
Witamy po raz 42.
I ostatni w tym roku.
Jak przystało u nas w grudniu, zabieramy Was na jarmark świąteczny.
I kolejny raz samochód zostaje w domu i przesiadamy się na pociąg.
Jedziemy do Brukseli.
To już druga nasza brukselska opowieść filmowa.
Poprzednio podziwialiśmy dywan kwiatowy oraz Pałac Królewski.
No i było słonecznie.
Tym razem pospacerujemy w deszczu.
Jakby ktoś chciał obejrzeć tamten film, zapraszamy do odcinka 12.
Oczywiście znów będzie konkurs z nagrodą.
Bądźcie czujni, w pewnym momencie zadamy wam pytanie konkursowe.
Nie martwcie się, pytanie trudne nie będzie.
Za wiele też dziś mówić nie będziemy.
Na parę chwil zostawiamy Was z obrazem i dźwiękiem.
Uwaga, Łukasz będzie wybierał dla Was magnes w naszym konkursie. I to, jaki on będzie, będzie zależało tylko i wyłącznie od niego.
A później w komentarzach będzie, czemu nie tamten.
Ale to się nagrało. Magnes wybrany. Czas na pytanie konkursowe.
Jak nazywa się to miejsce z początku filmu, gdzie odbywała się iluminacja świetlna? Prawda, że łatwizna?
Czekamy na osobę, która pierwsza prawidłowo odpowie na pytanie na naszej stronie na Facebooku, w komentarzu pod postem konkursowym.
Deszcz jakoś nie chciał nas opuścić i zaczęło padać jeszcze bardziej.
I do tego zrobiło się zimniej.
Idziemy na grzane wino. Mogłeś się uczesać wcześniej.
Mogłeś mi powiedzieć, że ja mam takie włosy.
Trudno, poszło.
Jak się okazało, oprócz straganów oferujących typowe belgijskie produkty i foody, znaleźliśmy m.in. stoisko polskie,
gdzie kupiliśmy taką oto choineczkę prosto z krakowskich sukiennic.
Na stoisku kanadyjskim kupiliśmy pasztet z ponoć 25% zawartością mięsa z bizona.
A na koniec na stoisku ukraińskim poczęstowano nas lokalnym alkoholem z mini przekąską.
Tam też zakupiliśmy miód z dodatkiem kokosu i migdałów.
Chwilę pogadaliśmy ze sprzedawcami, a kiedy podziękowali nam w imieniu całego ukraińskiego narodu za pomoc ze strony Polaków, nie sposób było powstrzymać łezki wokół. No i przybyła nam kolejna bombka z podróży na naszą choinkę.
A zdziw, że do tej pory nie mieliśmy bombki z Brukseli.
No to co? Spotykamy się w 2025 roku?
Nie inaczej.
Do następnego.
Janek
i Łukasz.